Dzisiaj zaczynamy zupełnie inaczej. Zaczynamy już bezpośrednio z kotłowni, której... O, dzień dobry. A dlaczego nie podwinięte?
Bo wszystko mi się...
Widzicie? On mi Darzuś robi. I teraz tak, był tu kocioł, inwestor go stąd wyharatał. Instalacja jest w stu procentach na grzejnikach. Jest zbiornik jak połączony z solarami, z wężownicą, który stał mniej więcej w tym miejscu. Pan Artur już go przesunął. Tu, gdzie leżą zaciskarki, w tej chwili wyląduje bufor, który stoi na zewnątrz budynku. Przygoda o imieniu Schody. Schody schodami. Tu jest wąsko. To jest jedno wąsko. Tu jest wąsko. Tu jest jedna odległość od futryny, ale od futryny do tego murka jest kolejna. I tu mamy zagadkę. Inwestor kupił bufor. Rzekomo ma się zmieścić. Mierzyliśmy wszyscy. I zaraz zobaczymy. Mateusz stroi deski.
Już mam wyciągniętą, tylko są takie kurwa długie w chuj.
To da. No, to dawaj jedno. Długie, ale co dłuższe myślisz niż to?
No, bo to chyba mają tam sześć osiem metrów. Powiedzmy, potrzebuję dwa.
To też może nie byłby jakiś wielki problem. No weź.
To przynieść tą długą taką?
No weź zmierz.
No mniej więcej dwa, trzy metry.
Trzy, no trzy dziesięć, trzy piętnaście nie zaszkodzi. Piękna pogoda dzisiaj. Piękna pogoda. A teraz zobaczcie. To jest kocioł, który tutaj był. Taki piękny. Inwestor go pochlastał i wyjechany został. Było ładnie widno. Prowadziliśmy tego grzbieta tu. No i kurde, zrobiło się ciemno. Ale wjechał, udało się, wjechał. Pan inwestor trochę dom przeszlifował.
Trochę, trochę pomógł, nie?
Trochę, ale pomógł, pan inwestor pomógł, słuchajcie. Prawda? Dziękujemy.
Szanujemy to.
Tak, nie ma Stanisława, ktoś nas wsparł. Ale grzbiet wjechał tu, no i dobra, bierzemy się za łączenie tego wszystkiego w całość. Bufor tak jak stoi, tu już będzie stał. Rozdzielacz w tamtej części. Zbiornik na wodę zostaje tu. Ten U P S, którego tu inwestor miał do solarów, nie ruszamy.
Mogę hałasować?
No i możesz hałasować. Mateusz tu będzie robił teraz zadumkę. Ale on walczy. Godnie Stanisława zastępuje, nie? W ogóle nie czujemy, że Staszka nie ma.
I szybki jest. Jest szybki, jak to Pawlak mówi. Nie to co cep. <laughs> Jest szybki. Mateuszek, tam to jeszcze zostało, nie? Ta fajka tutaj.
Nie, ale to nie mogę zaraz skończyć. Chciałem skończyć to.
A, czyli wiesz wszystko.
Tak.
O, to ja się nie wtrącam, chłopie. <laughs> Ja stąd idę. Na dzisiaj wystarczy. Na dzisiaj wystarczy. E, rozdzielacz wisi, spięty z instalacją, spięty ze, z zasobnikiem, zasobnik zmienione miejsce, dołożona normalna grupa bezpieczeństwa, nowe naczynie, mimo to, że to nie było w naszym interesie, zrobiliśmy to, przerobiona instalacja w tym zakresie, bo nam przechodziła przez komin, poprzerabialiśmy to, co mogliśmy poprzerabiać. Całe instrumenty poprzewijane, jutro, żeby tu kocioł wjechał, wjeżdża kocioł, dojeżdżamy z zasilaniem i z powrotem, e, z zasilaniem i powrotem, tam powrót, tu zasilanie. Dostawimy jeszcze jedno naczynie, tam mamy już przygotowane do nabijania. Tam w tamtej części zrobimy sobie dopuszczanie wody. I tyle. Lecimy odpocząć. Dzień drugi. Tu mamy
Nie, chyba nie.
trasę przyszykowaną. Będziemy zjeżdżać z kotłem.
Dobra, tak może być.
Nie będzie to proste przedsięwzięcie. Rolki tam zakładamy. Wy go popchniecie, a ja go tu złapię. Dobra? Tu już kotłownia jest praktycznie gotowa. Jeszcze zostało poizolować te rury, które idą. Aparaturę wstawimy kocioł, układ ochrony, powrotu. Podepniemy się pod komin. Rzucimy przewody i będzie można ee, uruchamiać. Dzień drugi. <laughs> To jest to, dlaczego nie wszyscy to robią. I umówmy się, nie jest to robota dla wszystkich. Nie każdy tu z kotłem zjedzie i wszyscy będą żyli. Mateusza karetka zabrała. <laughs> Jest. Jest.
Oszukali.
Oszukali. Tragedia, co?
Jednego
Jeszcze nie. Ja muszę tu mieć zalane, żebym miał możliwość, a jak będzie e, wszystko zalane, to dopiero będziemy pukać instalację. A dzisiaj odpowiedzialny za pukanie instalacji to będzie ten, prawa ręka Staszka. Nie?
Tak.
Zobaczcie, co on robi.
No, zaraz się podepniemy i będziemy płukać. Tutaj już nam też przyrasta.
Ale co to pierwsze? Pierwsze?
To by było najlepsze, zamrozić rury i wypłukać dopiero wtedy. Co, nie możesz złapać?
Nie złapię, tylko wąż muszę wieść przy ten. Przekręcać, wiesz?
To wąż jest?
Ach, tak.
Boa. O, to ci czekaj. Czemu taki jesteś wredny?
Dlaczego?
O, wąż, wąż, już wiem, wąż boa.
Ja muszę się tu skupić.
No i dobra. Trochę o instalacji. Dołożyliśmy naczynie, dwadzieścia pięć litrów. Mamy dwa naczynia. Jedną mamy tutaj pięćdziesiątkę i trzydziestkę piątkę tam. Tylko z uwagi, ta trzydziestka piątka jeszcze tu wleciała, tylko z uwagi na to, że domek jest dość duży i te grzejniki są dość spore i tej wody będzie w układzie trochę. Niespełna osiemset, niespełna osiemset litrowy bufor, którego inwestor zakupił. Moduł bufora w tylnej części tam wylądował. Dwie grupy, jedna z mieszaczem na grzejniki, na razie zakręcona, bo będziemy płukać tu za chwilę. Druga bezpośrednia do ładowania tego zbiornika. Zbiornik oczywiście, no oczywiście, zbiornik jest podłączony z solarami, które nie ingerowaliśmy. Przesunął, przesunął go Artur tylko z tego miejsca w tamtą stronę, żeby on tu został. Solar ma U P S-a, zwróćcie uwagę, bardzo fajna, bardzo fajna rzecz na lato. Gdyby w razie prądu <laughs> Gdyby w razie prądu brakowało, to nie będzie z tym problemu. No, zaraz będziemy startować.
Zegarek, zegarek niech on przyniesie do tych naczyń.
Niech on zegarek przyniesie do tych naczyń. <laughs> Robiłem sobie po-, podsyp i nie przypilnowałem go, czy faktycznie mi tam pelet doleciał, nie? Ale coś czuć. No ale zobaczymy. Coś tu się będzie działo chyba. Zaraz się powinien rozpalić. Jeszcze sobie godzinę zmienimy. Menu instalatora. Ustawienia czasu mamy godzinę trzynastą czterdzieści powiedzmy. No. O, coś tam się dziać zaczyna. Dobrze. trzynasta czterdzieści dziewięć. Ustawienia daty dzisiaj jest piąty. cztery lipiec piąty. No dobra, mamy godzinę, mamy godzinę. No.
Chyba nam zgaśnie. Ale nie, pali się. Od razu w pracę przeskoczył. Co tu jest zrobione? Trzeba wejść w menu serwis i poprawić trochę pewne parametry rozpalania, bo tak nie lubię, jak się tak rozpala dziwnie. No ale dobra, komin, komin był wygrzany.
Zimmering, nie wiem, czy dałem.
Słucham?
Jak tu jest Zimmering, to muszę zapiąć felkę?
Gdzie?
Tu. Chcę podłączyć.
No daj, daj, daj. Gumki nigdy za dużo. <laughs> Żebyś później błota nie narobił. O. Wygrzaliśmy komin i dalej dupa. Czy zapakowałeś mi te?
Co?
No. No. Problem z ciągiem jest. Mimo wszystko komin wygrzany i dalej dupa.
Ja z gumką nie wkręcę.
Lampa jest chłopie na dworze.
Gorąco, nie? No. Lato jest najgorsze, kurde, no. Nie oszukujmy się.
Lampa.
Zimową porą tego nie ma. To tylko latem się takie cuda dzieją. Ja muszę teraz wskoczyć na bufor i wkręcić sobie tam opór. No tak go nie zostawię. Natomiast w tej chwili czekamy, aż się to wszystko wypali, co tam było podsypane podczas pierwszego rozpalania. No, ogień okropny. Jak to się wszystko wypali, damy mu tutaj z dziesięć minut i dopiero po dziesięciu minutach zaczniemy go stroić, zobaczymy co tam, jak tam.
Dobra, to jak już będziesz robił przewody, to trochę. Ten moduł bufora nie może tak leżeć. Może, jakby go przytryskował, to by na pewno.
Mateusz ma tu przewód internetowy. Inwestor przygotował go olej, ja nie wiem, czy on tam wystarczy.
Ja też nie wiem, czy to wystarczy właśnie.
No to jak się okaże, że nie, to trzeba będzie Mateuszek z drugiej strony nim jechać. A tam wyżej jest czujnik. I na tym czujniku mamy już trzydzieści trzy stopnie w górnej części bufora. A tu się płuczemy. Instalacja sobie pracuje. pięćdziesiąt siedem w górnej części bufora. Jakby nie było. Czyli tutaj, w samej góry bufora. Blisko pięćdziesiąt już w połowie bufora. Dolny czujnik mamy tu. Niestety nie było więcej możliwości do podpięcia tego czujnika. Bufor jest dziwnie skonstruowany, no ale to już pominijmy to. Na dole mamy osiemnaście. Ustawienia tego kotła. Jak ten kocioł został ustawiony? Eee, nastawy pracy, praca. Podawanie dwie sekundy. Przerwa pięć sekund. Siła nadmuchu czterdzieści siedem procent i to tak zostanie. To tak już będzie pracować. Tu już nie będzie żadnych ustawień innych.
Wygląda to mniej więcej w ten sposób. Widzieliście na samym początku, jaki ten ogień był wielki, zaraz po procesie rozpalania. Tu się wszystko ładnie dopala, wszystko się ładnie czyści. Jest delikatny problem, bym powiedział, z ciągiem kominowym. Ale no, musi tak czasem zostać. Ja sobie w tej chwili pozwolę zainstalować jeszcze sterownik pokojowy i będziemy się mogli żegnać. Sprawdzam sobie po-, poszczególne elementy układanki. Jak widać, pompa ruszyła. Na grzejniczki podajemy już ładnie. Wiadomo, ten termometr za chwilę będzie, z chwili na chwilę. O, widać, że to idzie tak powolutku do góry, idzie, idzie. Zaraz nam dojdzie do tej kreski. O, już wchodzi na kreskę, więc ona się będzie zwiększać, ale ja nie chcę. Ale ja nie chcę pakować tej wody w nieskończoność, bo i po co? Solar jest, solar śmiga. Uruchomione, działa. Bach, pompka się wyłączyła, wyłączyła. Teraz sterownik pokojowy, ale sterownik pokojowy to ja muszę zrobić wraz z pompą. Menu. Pompa dodatkowa jeden. Pompa dodatkowa jeden przy module bufora staje się pompą na przykład grzejnikową podłogową. Więc mamy pompę dodatkową jeden, wybór algorytmu pracy i to nie jest oczywiste, pompa e, zaworu. Jest pompą zaworu. Już się cholera uruchomiła, tak? Teraz skoro ona się uruchomiła, to pytanie jest, czy sterownik pokojowy ją zatrzyma. I teraz zobaczcie. Na sterowniku pokojowym jest zadane dwadzieścia, a ona chodzi. No i trzeba jej zmienić. Nie jej, tylko teraz trzeba wskoczyć w ustawienia zaworu, czyli e, menu instalatora, ustawienia zaworu, zawór wbudowany jeden, regulator pokojowy, T H R S, obniżenie pokojówki jest, różnica temperatur, zmiany nas nic nie interesują, pompa zaworu, tryb pracy, załączaj powyżej progu, funkcja pokojówki załączona, pompa zgasła. Widzicie? I teraz, teraz jest tak. I teraz nam powinno się tutaj na zaworze Powinno nam się na zaworze pokazać to minus dwadzieścia. Jeżeli nam się to nie pokaże, to nigdy nam to nie zadziała. Ja mówię tylko z modułem bufora, tak? Czyli mamy w tej chwili w pomieszczeniu, w którym się znajdujemy, dwadzieścia cztery przecinek cztery stopnia. Zrobimy sobie, ojejku, zrobimy sobie dwadzieścia pięć i trzy. Pach. Powinno nam te dwadzieścia na minusie zniknąć. I jak wejdę sobie do kotłowni, to się pompka powinna świecić. Świeci się, świeci. Więc kolejny element układanki został opanowany. W ten sposób Wam pokazałem, jak można zarządzać pompą dodatkową jeden w połączeniu na przykład z buforem, na przykład ze sterownikiem pokojowym. Czy u siebie w domu możesz zrobić to samo? Oczywiście, że możesz, jeżeli masz ochotę na to. A tu idzie w górę. No idzie. A na buforze w górnej mamy temperaturę pięćdziesiąt dziewięć stopni. dwadzieścia pięć już jest na dole. Był cały, nabity do samego pełna. Mamy bufor zagrzany do sześćdziesięciu jeden stopni, żeśmy sobie trochę tutaj ulżyli. Jak widać, w środku jest, do końca zostało to wszystko zrobione, wygrzane, kotłownia ukończona, funkcjonuje, to najważniejsze, działa. Ja z tego miejsca się żegnam i lecimy dalej.